A więc cześć, jestem AdamQu, jak sami widzicie. Tak, to jest podróbka Fortnite'a w Robloxie. Więc tak, jak sami widzicie, menu wygląda no podobnie do tego Fortnite'a. Nawet są V-dolce, a tak naprawdę to są B-dolce. Nawet jest sklep ze skinami, są legendarne itd. Więc tak, B-dolce się dostaje za zabicie kogoś lub można je sobie kupić chyba, za 98 robuxów. Więc co, to może sobie już zagramy pierwszą gierkę. Dobra, jesteśmy w busie i wyskakujemy gdzieś, nie wiem gdzie, tutaj, może wyskoczę. Jak widzicie, już mam pistolet w ręku. Bierę to. Kałach, dobra, mam kałacha. Dobra, zabiłem. I jak widzicie, dostałem 4 bedolce. Dobra, kolejnego zabiłem. Ej, to jest... Ja w tej grze jestem lepszy niż w Fortnite, prawda? Już zabiłem kolejnego, co jest grane. Pewnie zaraz zginę tak się jak. No, zginąłem, <laughs> więc XD. Jak widzicie, tutaj nie jest tak, że chyba się robi wina, jak się zabije wszystkich, bo to jest chyba każdy gra. No po prostu jak się zginie, to się dołącza do tej samej gierki chyba. Ale nie jestem pewien. Właśnie jeszcze nie opracowałem, jak się otwiera ekwipunek. Bo bym sobie zmienił ustawienie broni. Nie wiem, ale jak coś, to gram w tą grę chyba drugi raz, bo się przed odcinkami tam coś sobie zagrałem. Jak chcecie kolejny odcinek z tej gierki, to wbijcie pod tym filmem 30 łapek w górę i wlatuje kolejny film z tej gry. Dobra, ale no jak widzicie, coś tu mi nie idzie. No robię jakieś tam fragi, ale coś tu mi nie idzie. Patrzcie, i dostałem 100 bedolcy. Level 4. Nie, trzeci mam. Mam już 357. Żeby kupić skina, to potrzebuję 800. Jak widzicie, jest tam wózek golfowy i do niego można wsiąść. No nie, aimbota. Dobra, zabiłem go. I patrzcie się, koleś miał miniguna. Mogę sobie go z chęcią zabrać. Na F się podnosi. Jeszcze miał shotguna, też sobie go mogę z chęcią zabrać. O i patrzcie, jest skrzyneczka. Otwieramy ją. Tutaj to jest chyba Kevlar. Tak, no i mam 100 Kevlara. Dobra, więc ja mogę sobie jeszcze zabrać tutaj kałaszka. Tego. To jest Scar. Niebieski Scar. XD. Dobra, to idziemy poszukać jakichś typów. Dobra, to ja wsiadam do wózka golfowego. I patrzcie, jak on zasuwa, kurde. Szkoda, że w Fortnite już nie ma wózków golfowych. I tam jest jakaś w ogóle wyspa. No i tak jak myślałem, że ten gra każdy i tu nie ma tak, że się robi Victory Royala. Tam widzę typa. Wysiadam z tego. Jak się z tego wysiada? Tak, dobra. Mój wózek zniknął w ogóle. Dobra, trójeczka, pompeczka.
Dobra, minigun. Bum. Dobra, i coś mi nie pykło. A to jeszcze możemy zagrać ostatnią gierkę, bo w sumie jeszcze tak z dwie może, zobaczymy, jak pójdzie. Ja tam jest typek. Wow! Minus 57 dostał. 20. Dobra, zabiłem. I 4 bedolce. A, jeszcze ktoś mi ze snajpy zabił, no to XD. Dobra, spadł typ. Jak ja mam tu postawić tutaj teraz? Da się tego stawić tutaj bloki? Nie wiem. Dobra, jestem w labiryncie. Tam widzę jakąś broń na samej górze. Sobie ją chętnie zabiorę. I to jest chyba typek też. Nie, ale dobra, mamy kałaszka chyba. Lub to jest kart, to jest M4. Kurde, tak dziwnie to się ponosi. A to jest typ. Dobra, zabiłem go. 4 bedolce dostałem. I ty patrz, mamy niebieską pompeczkę. F, shotgunek i mamy nawet bazukę. Rocket launcher. I co my tu możemy jeszcze zrobić? Mamy tutaj M-kę też niebieską. Więc tak, spróbujemy z tej... Wow, jest tu typ, jest tu typ! Nie. Zginę. Zginę. Nie. Aimbota. Dobra, zabiję go. Myślałem, że mam aimbota normalnie. A ja tak jak mam aimbota. Spróbujemy teraz wystrzelić tej bazuki. W sensie rakietnicy. Do kogoś. Bo co tutaj? Na lotni? Gdzie to są typy jakieś? Tam. A, to XD to jest. A to jest, ja mam pompę w ogóle w ręku. A tam nikogo nie trafię raczej. No dobra. Możemy tam się spróbować wejść tam na tą wyspę. Chodź, we strzelałem. Ja mam w ogóle 8 HP. Dobra. Może go tam zabiję? Dobra, zabiję go. Stałem 4 bedolce. Jak tam wejść? Tam chyba launchpadem trzeba wejść jakoś. A teraz bazuki tam próbuję walnąć. Nie, to jest słaba ta bazuka. A może tam zniszczę to. Nie wiem, jak się tam strzela. Dobra, coś tam... Już prawie blisko. A nie wiem, czy jestem blisko w ogóle, czy nie. Ty! To jest Battle Bus. Da się go zastrzelić? No chyba się nie da. A, zabił mnie typ z góry. No dobra, myślę, że nic tu więcej nie mogę wam pokazać. Ale jak wam się film spodobał, to zostawcie subika, łapkę i napiszcie pozytywny komentarz. Elo, do jutra.